Jesteśmy w Bydgoszczy, pytamy Zetki, jakiej branży by nie wybrały i co musi się zadziać, żeby jednak ją rozważyły. Fajnie, co? Ja nie wstajemy stąd. Jeszcze mają jedzenie, no to nie zdążymy. <laughs> Oni czekaj, czekaj, czekaj. Nie, żartuję, dobra.
Bo ja mogłabym dużo rzeczy wykonywać pod warunkiem, że jest to w normalnych warunkach, nie? Z normal... No komentarze właśnie przy magazynach, gdzie słyszałam takie te, te brygadzistki, które komentowały, że o, tak się wydarłam na tą Ukrainkę, że się ma popłakała, <laughs> ho, ho, i taki rodzaj zachowania. No to tam, gdzie pracownik jest anonimowy i jest po prostu szarym Kowalskim, kolejnym dzieciakiem, studenciakiem, który pracuje, to to już jest zupełnie inne podejście.
Bo my nie damy sobie po prostu już teraz wejść na głowę, a nie tak jak było za czasów na przykład naszych rodziców, że jak już ktoś znalazł pracę, to za wszelką cenę chciał to utrzymać, bo nie było po prostu jakby opcji na nic innego.
A co z krytyką? W każdym takim miejscu, w każdej branży ona się musi zadziać. I to jest taki temat, którego boją, boi się każdy menadżer. I jak ja mam powiedzieć, że to trzeba, że to jest skopane?
Zależy od sposobu, w jaki to zrobi. Żeby zrobić to z szacunkiem, a nie od razu naskakiwać z krzykiem albo obrażać.
Poinformować, wyjaśnić, a potem normalnie cały dzień prowadzić, a nie, że teraz skoro mnie skrytykował, to cały dzień musi mieć, nie wiem, focha na mnie albo coś.
Zadbajcie o to, zadbaj o to, drogi szefie.
Tak, zadbać, zadbać o atmosferę. Jeżeli atmosfera będzie dobra, to praca będzie wykonywana na pewno tysiąc razy lepiej. Dla niego będzie dobrze, dla nas będzie dobrze, każdy będzie chciał pracować, więc...